Uwaga! Do sieci wyciekł screen przedstawiający sporą część mapy do GTA 6, a dodatkowo jest on bardzo, ale to bardzo wiarygodny. Jakie tereny przedstawia i dlaczego uważam, że to rzeczywiście fragment mapy z Grand Theft Auto 6? Tego wszystkiego dowiecie się w dzisiejszym odcinku, a dodatkowo powiem wam o prezentacji Battlefielda 6, nowym Residencie Evil Village na PlayStation 1 oraz o tym, kiedy możemy spodziewać się PlayStation 5 normalnie dostępnego w sklepach. Przypominam, że odcinki codziennie o 16:00, więc subskrybujcie, żeby żadnego nie przegapić. Na ekranie 10 ostatnich subskryberów, no i jeszcze standardowo łapkę zostaw, proszę cię, stary, walnij jakiś rekord. Zaczynajmy. Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na Eneba.com. A gdy użyjecie kodu LOOTBOX, wydacie jeszcze mniej kaski. Wszystkie linki macie w opisie. <laughs> Śmiesznie się robi na sali, jak mówię, że pół roku po światowej premierze PlayStation 5 nie można go normalnie otrzymać w sklepach. Jest to niecodzienna sytuacja, ale chyba wszyscy, co nie mają konsoli, przyzwyczaili się do tego, że tak na serio to tej premiery jeszcze nie było. Ja sobie tak to tłumaczę. Sony, podeślij konsolkę. Proszę, proszę. Mail biznesowy w opisie, podam adres i w ogóle. Demon Soulsy na mnie czekają.
Nie! Nie, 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 nie!
Tak czy siak pojawia się tutaj pytanie, kiedy takowe PS5 będzie można spokojnie nabyć w marketach czy sklepach RTV. Sony na to pytanie ostatnio odpowiedziało i szczerze wam powiem, że nie ma się z czego cieszyć, bo aby normalnie nabyć konsolę za bazową cenę, przyjdzie nam jeszcze sporo poczekać. Wydawanie 3000 zł na resellach zawsze jest problematyczne, bo w sumie nie wiadomo, czy ktoś nie chce nas zrobić w bambuko. Okej, w jednym z poprzednich odcinków mówiliśmy sobie o PlayStation 5 2.0, czyli sprzęcie, który Sony ma zamiar wypuścić na rynek ze względu na ogromne zapotrzebowanie. Wersja 2.0 posiadać będzie inny, nieco słabszy procesor. Niby ma to pomóc graczom nabyć wymarzony sprzęt, jednak dyrektor do spraw finansów Sony, Hiroki Totoki, mówi, że nawet stworzenie nowej wersji PS5 nie pomoże jakoś bardzo przyspieszyć sprzedaży. Przewiduje on, że problemy z dostępnością potrwają nawet do 2022 roku i dłużej. Nie sądzę, żeby popyt miał w tym roku się uspokoić i nawet jeśli zabezpieczymy więcej urządzeń i wyprodukujemy dużo więcej konsol PlayStation 5 w przyszłym roku, dostawy nie będą w stanie nadążyć z zapotrzebowaniem. Uważa on, że konsole ciągle genialnie się sprzedają i w najbliższym czasie zainteresowanie nie spadnie. Sprzedaliśmy ponad 100 milionów sztuk PS4, biorąc pod uwagę nasz udział w rynku oraz reputację, nie wyobrażam sobie szybkiego spadku popytu. No nie powiem, nie brzmi to optymistycznie. Zazdroszczę tym wszystkim szczęściarzom, co sobie mogą w akcji popykać, a ja cierpię, kurwa, cierpię katusze, patrząc na oferty Demon Soulsów. Najnowszy hicior, czyli Resident Evil Village, trafił w końcu do sklepów i gram sobie. Tak, niedługo pojawi się film poświęcony Village, no wiem, wiem, nikt nie pytał. Gram sobie na PC-cie, są pewnie osoby, które grają na przykład na PlayStation 5 czy na Xbox Series X, jednak nikt chyba nie zagrał w nową przygodę od Capcomu na PlayStation 1, ale przynajmniej możemy sobie zobaczyć, jak ona mogłaby wyglądać. Na kanale Holopi pojawił się Resident Evil Village Demake, czyli przeciwieństwo remake'u. Jak wypadło? Widać ducha Residenta w tych pikselach i szczerze fajnie, jakby coś takiego oficjalnie się pojawiło, chociażby w formie takiej growej ciekawostki. Lady Dimitrescu, no wygląda trochę niewyraźnie.
Ale wydaje mi się to straszniejsze <laughs> niż oryginał. Ta twarz będzie mi się śniła po nocach. Ostatnio dzieje się naprawdę dużo w temacie nadchodzącego wielkimi krokami Battlefielda 6, czy tam po prostu Battlefielda, bo jednak oficjalny tytuł nie został jeszcze ogłoszony, ale BF6 to robocza i w sumie taka adekwatna nazwa, więc tak sobie będziemy na Battlefielda 2021 mówić. W tym odcinku mówiłem wam, że do sieci wyciekło audio z zapowiedzi Battlefielda 6. Nie było tam nic takiego mega ciekawego, bo brzmiało jak wszystkie inne trailery gier wojennych, ale co można było z niego wywnioskować, to to, że raczej nowy Battlefield osadzony będzie w czasach współczesnych, no i był tam też początek nutki przewodniej dla wideo. Wtedy nie wiedziałem, co to za piosenka, ale zrobiłem mały research i odkryłem, że jest to kawałek od Tway, Run Baby Run. To info ma dzisiaj duże znaczenie, bo co ciekawe, na Twitterze muzyków pojawił się taki oto post. Dwa nowe trailery growe z naszą muzyką pojawią się w tym tygodniu. No, po przeczytaniu tego można stwierdzić tak na 99%, że leak audio był wiarygodny. Co więcej, trailer Battlefielda 6 w tym tygodniu to coś serio mocnego. Jeśli EA nie zmieni planów i rzeczywiście wypuści ten zwiastun w najbliższych dniach, to pewnie na E3 w czerwcu wprowadzi nas mocniej w tytuł i pokaże już stricte gameplay. Bardzo ciekawa strategia i szczerze powiedziawszy najlepsza, jaka może chyba być. Nic lepszego niż Battlefield do pokazania na konferencji EA Play nie mają, więc pewnie to właśnie nowa gra DICE będzie trzonem prezentacji. PS Run Baby Run nie umywa się nawet trochę do Seven Nation Army z BF1.
A Seven Nation Army couldn't hold me back.
Dobra, przechodzimy sobie do tytułowego newsa o GTA 6, a mianowicie wiadomości dotyczącej bardzo wiarygodnego wycieku mapy do nadchodzącej produkcji. Leaków z GTA 6 jest bardzo dużo i kilka z nich sobie na kanale omawiamy, kilkanaście <laughs> może nawet, i dzięki temu można połączyć wiele newsów ze sobą i wysnuć jakieś ciekawe wnioski. Dzisiaj chyba jeden z najmocniejszych przecieków ostatnich miesięcy, ale zanim przejdziemy sobie do tego dzisiejszego, to małe backstory dla kontekstu. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jakoś w grudniu 2018 roku na Twitterze pojawił się również rzekomy wyciek mapy do Grand Theft Auto 6. Pokazano nam tam taką oto mapę, na której dominowały dwie sporych rozmiarów wyspy i jedna mniejsza. Dodatkowo pojawiła się tam też również data 1985. Większość graczy uznała wtedy ten wyciek za fejkowy i raczej olała temat. 2 lata później jednak, bo w październiku 2020 roku, tym razem na 4chanie, udostępniony został taki fragment mapy. Stylistyka zdjęcia bardzo podobna, fotka ewidentnie zrobiona przez tę samą osobę lub po prostu tej samej mapy. Jest to chyba oczywiste, że to zdjęcie było rozwinięciem tej mapy. Jednak jeśli się przypatrzymy na obszar miastowy i w ogóle rozmieszczenie geograficzne, bardzo przypomina to, które znajduje się też w Miami, czyli mieście, na którym wzorowane było Vice City w jednej z odsłon GTA. Wyciek z 2018 roku nie jest po prostu screenem z Google Maps, ale widać, że ewidentnie był nim inspirowany. Niejaki Arthur Bell postanowił sprawdzić skalę mapy z wycieku. Zrobił to za pomocą lotnisk z Los Santos z GTA 5 i wysnuł pewien wniosek. Wyspa wzorowana na Miami ma podejrzanie podobne proporcje co świat Grand Theft Auto 5. Okej, ale teraz wracamy do teraźniejszości. W poniedziałek na Reddicie pojawiło się nowe zdjęcie przedstawiające potencjalną mapę GTA 6. Zobaczcie, że na tym z 2018 roku wyspa w lewym górnym rogu Nie była uzupełniona. Dzisiaj już jest. Jako że mamy bardziej szczegółowy obrazek, możemy wysnuć kolejne ciekawe wnioski. Przedstawiony teren bardzo mocno wpasowuje się po raz kolejny w Miami z lotu ptaka. Skala jest inna, ale rozmieszczenie strukturalne już niekoniecznie. Widać mocną inspirację miastem na Florydzie. Rozumiecie już, o co mi chodziło z tym wiarygodnym wyciekiem map do nowej gry Rockstaru? Dzisiejszy wyciek nie jest taki jak inne. Nie pojawił się nagle, a widać, że przez lata po prostu progresował. Nie wiadomo, kto nam te zdjęcia podrzuca przez tak długi czas. Może jest to po prostu jakiś pracownik Rockstar Games? Kto wie, kto wie. Tak czy siak, dodam jak zawsze, że jest to tylko wyciek. Wyjątkowo, bardzo, bardzo wiarygodny, ale ciągle wyciek, więc zawsze tam gdzieś z tyłu głowy miejcie, że niekoniecznie musi się sprawdzić. To, że Grand Theft Auto 6 zabierze nas z powrotem w lata 80. do Vice City, mówi się od miesięcy i w sieci pojawiało się już wiele wskazówek o tym świadczących, jak na przykład Rockstar szukający kompozytora muzyki synthwave, która jest charakterystyczna dla tamtych lat. Vice City to jeden z najpopularniejszych strzałów, jeśli chodzi o lokację do GTA 6 i szczerze bardzo mnie to cieszy. Fajnie by było obadać Miami według gwiazd rocka, jeszcze w tym charakterystycznym dla tych lat klimacie. Co wy myślicie o tym wycieku? Czy według was klei się w całość? Czy chcielibyście, żeby okazał się finalnie prawdziwą mapą? Komentarze do waszej dyspozycji.